Trening siłowy u dzieci w dalszym ciągu budzi bardzo wiele kontrowersji. Czy dzieci mogą trenować siłowo, czy powinny, czy daje to jakieś profity i jakie są zagrożenia? O tym w odcinku. Zapraszam. Przede wszystkim chciałbym, żebyśmy odpowiedzieli sobie na pytanie, czym jest trening siłowy, bo kojarzy nam się na pewno wielu osobom taki trening z jakimś wielkim dźwiganiem ciężarów, a to wcale nie o to chodzi. Tak naprawdę trening siłowy to też jest pokonywanie oporów własnego ciała. Czyli jeśli dziecko wykonuje pompkę albo przysiad w wolnym tempie, czy robi na przykład wypad w tył, to to też będzie forma ćwiczenia siłowego. Kiedy się przepycha ze współpartnerem, tak jak na przykład na judo, to to też będą ćwiczenia siłowe. Natomiast ważne jest, żeby uczyć się już od najmłodszych lat podnoszenia ciężarów czy obciążeń, bo przecież my na co dzień w życiu te ciężary podnosimy. Czy przenosimy doniczkę, czy bierzemy 10-litrowe jakieś wiaderko z wodą, czy konewkę, to tak naprawdę jesteśmy prędzej czy później zmuszeni do tego, żeby pokonywać opory również zewnętrzne. Dlatego też trening siłowy jest świetnym uzupełnieniem nie tylko dyscypliny sportu, ale w ogóle przygotowaniem do życia. Daje mnóstwo profitów, które później będą skutkowały tym, że nie będzie mniej dolegliwości bólowych w dorosłym życiu, że będzie lepsza postawa ciała, że będą zdrowsze mięśnie, że będzie bardziej elastyczny aparat ruchu i że będziemy bardziej zaadoptowani do różnego rodzaju przeciążeń. W 2006 roku pojawiła się metaanaliza stworzona przez doktora Malinę, który wykazał, że trening siłowy, trening oporowy nie ma negatywnego wpływu na wzrost kości, na proces dojrzewania i w konsekwencji na ryzyko ponoszenia urazów przez dzieci. Późniejsze badania wykazały także, że nie ma negatywnego wpływu treningu siłowego na rozwój młodego sportowca. Najlepszym dowodem na to, że dzisiaj powszechnie można stosować trening siłowy u młodych ludzi, jest to, że największe światowe organizacje zajmujące się przygotowaniem motorycznym czy treningiem siłowym bardzo rekomendują stosowanie treningu siłowego. Trening siłowy bardzo korzystnie wpływa u młodego sportowca nie tylko na siłę i na przykład na szybkość, ale wpływa bardzo dobrze również na gęstość kości, wpływa korzystnie na profil lipidowy, wpływa bardzo korzystnie, jak pokazują badania, również na pewność siebie, na budowanie jakby takiego bardzo mocnego fundamentu, jakim jest mocna głowa, co jest szczególnie ważne w sporcie. Pojawia się pytanie, jak szybko można rozpocząć trening siłowy. Okazuje się, że od 7 roku życia, jeśli jest odpowiedni poziom koordynacji u dziecka, to jest to możliwe, żeby te treningi już w tym wieku rozpocząć. Natomiast nie ma jednoznacznych danych, które by wskazywały, że to jest konkretnie ta i ta granica. Jest to po prostu dosyć indywidualne. Zalecenia wielu amerykańskich organizacji, między innymi National Strength and Conditioning Association oraz moje obserwacje są podobne, mówią, że trening można zacząć w tym momencie, kiedy dziecko współpracuje. I tacy są też nasi pacjenci trafiający do nas do gabinetu, czyli tacy najmłodsi, z jakimi pracujemy, to ci, którzy po prostu z nami współpracują, czyli jest między nami komunikacja i są w stanie wykonywać polecenia, czy to, o co ich prosimy. Jak często dziecko może trenować w siłowni? To zależy od tego, czy trenuje już jakiś sport, czy nie. Czy może po prostu chce poprawić sobie tylko sylwetkę, motorykę, czy jest to trening, który ma działać korekcyjnie. Bo tutaj trening siłowy, zwróćcie uwagę, że tak naprawdę działa bardzo dobrze jako trening, gdzie trenujemy ciało dla ciała. To nie jest trening dla wyniku przede wszystkim, tylko ciało dla ciała, dla lepszego poruszania się, dla lepszej ruchomości, dla lepszej stabilności. Tak więc jeśli dziecko trenuje jakąś dyscyplinę, to dwie jednostki dodatkowe w tygodniu mu pewnie wystarczą. Natomiast jeśli nie trenuje i jest to jego główne zajęcie, to mogą być dwie, trzy, być może nawet i cztery treningi w tygodniu, jeśli są one odpowiednio zaprogramowane. W tym materiale chciałbym Ci pokazać ćwiczenia, które mogą przygotowywać do prawidłowego wykonywania później wzorców z obciążeniem. Tak więc zrobimy sobie zaraz parę ćwiczeń i one będą dobrym wstępem do tego, żeby właśnie dziecko się zaadoptowało. Trzeba pamiętać o tym, że ten okres adaptacji to jest dosyć długi czas, to może być nawet 6 miesięcy. I dlatego też na początku wzrost obciążeń jest tak naprawdę minimalny. To znaczy najpierw powinno się zwiększać liczbę powtórzeń, dodawać kolejne serie, następnie ewentualnie nieznacznie zwiększyć obciążenie, skracać czas przerwy. Tak więc można bardzo dobrze żonglować sobie w ten sposób intensywnością treningu, bez koniecznie stosowania jakichś wielkich ciężarów zewnętrznych. To, o czym jeszcze należy pamiętać, to to, że trzymanie ciężaru nisko jest zdecydowanie łatwiejsze na początku niż trzymanie ciężaru wysoko. Dlatego ćwiczenia takie, gdzie mamy ręce wysoko z obciążeniem, będą wykonywane później, natomiast na początku wykorzystujemy takie akcesoria i takie pozycje, w których się nasz podopieczny może odnaleźć, czyli musimy dobrać bardzo indywidualnie ćwiczenie do konkretnej osoby, bo takie dziecko będzie miało problem albo z ruchomością bioder, albo z większą koślawością kolan, albo z bardzo słabym brzuchem i zaokrąglaniem szybkim pleców. Więc wiele aspektów, na które trzeba zwrócić uwagę, dlatego też ważne, żeby taki trening był wykonywany pod okiem wykwalifikowanego specjalisty, czy to fizjoterapeuty, który się specjalizuje w treningu, albo też ewentualnie trenera, który ma doświadczenie właśnie w pracy z dziećmi. Pamiętaj, że zawsze każdy trening należy zacząć od rozgrzewki. Ta rozgrzewka tak naprawdę dla młodego adepta treningu siłowego jest kluczowa. Ona powinna trwać 15 minut i składać się z odpowiednich części. Natomiast my teraz sobie pokażemy parę ćwiczeń, takich, które przygotowują do późniejszych wzorców ruchu, czyli takich schematów ruchu, które potem gwarantują dobrą technikę i optymalne obciążanie wszystkich stawów i prawidłową kolejność włączania poszczególnych mięśni do pracy. Jednym z takich głównych ruchów to jest ruch taki zawiasowy w biodrze, czyli taki hip hinge. I najłatwiej można go sobie wykonywać w ten sposób, że ustawiasz się stopami równolegle, ręce możemy złożyć sobie z tyłu na pośladkach, ściągamy łopatki i wykonujemy taki ruch jakby cofania pośladków. Można dziecku nakazać albo pokazać, postawić dziecko przy ścianie i powiedzieć, a teraz dotknij pośladkami do ściany. Dotyka do ściany, I wraca. I w tym czasie łopatki mają być ściągnięte, broda musi być cofnięta i to jest taki krótki ruch, pośladek do ściany i powrót. I musi być uczucie pociągania, takiego napięcia na tylnej powierzchni uda. Jeśli te mięśnie będą z tyłu ciągnąć, a plecy będą proste, to jest to dobry początek ruchu, później do wykonywania wszelkiego rodzaju skłonów, martwych ciągów, podnoszenia w ogóle ciężaru z ziemi. Czyli pierwszy staw to jest staw biodrowy. Kolejne ćwiczenie to będzie ćwiczenie wykonywane w niskiej pozycji. Jego zadaniem będzie trzymać proste plecy, czyli naturalne krzywizny kręgosłupa i wykonywanie silnego zgięcia w biodrze z jednoczesną delikatną rotacją. Wykonujemy sobie najpierw klęk na czworaka, ustawiamy sobie delikatnie rotację w biodrach na zewnątrz, czyli pięty lekko do środka. Nogi troszeczkę szerzej mamy niż szerokość barków i teraz trzymając proste plecy prosimy dziecko, żeby starało się cofać pupę i idzie do tego miejsca, w którym udaje mu się utrzymać proste plecy, czyli naturalne krzywizny kręgosłupa. Jeśli dziecko tego nie kontroluje, schodzi tylko dotąd, to wykonuje tylko ten ruch od przodu do tyłu na prostych plecach, nie wchodzi już w ten zakres, kiedy się lędźwia zaczynają robić okrągłe. Czyli stąd mamy plecy proste, cofamy się i wracamy i cofamy się, wracamy. Można pokombinować z różnymi ustawieniami kolan i stóp. Więcej rotacji, mniej rotacji, natomiast to jest bardzo, bardzo istotne. W kolejnym ćwiczeniu staramy się aktywizować obręcz barkową, jednocześnie trzymając naturalne krzywizny kręgosłupa. I w tym celu staramy się w pozycji leżenia na plecach, utrzymując odpowiednio lordozę lędźwiową, można sobie coś tutaj podłożyć, możecie wsadzić gumę z boku, podłożyć jakąś naprawdę małą poduszeczkę, cokolwiek, co będzie miało taki wymiar 3 cm, żeby to ścisnąć i żeby się tego nie dało wyciągnąć. I w tym samym czasie, kiedy dziecko trzyma taką pozycję, stara się jedną rękę wyprostować nad głowę, ale w taki sposób, żeby trzymając ją zaciśniętą w pięść, tą częścią kłębu od strony palca wskazującego dotknąć wyprostowaną ręką do ziemi. Tutaj kręgosłup trzyma, trzymamy ręce w ten sposób, robimy wydech, wracamy, wydech, wracamy, wydech, wracamy. Można to ćwiczenie wykonać na prostej ręce zupełnie, czyli w ten sposób. Dwie ręce symetrycznie, będzie troszeczkę trudniej. Wydech i wracam. Możemy zacząć z tego miejsca, tak? Tu wydech i wrócić tu. Wydech i wrócić tu. Kiedy już to się uda, to jakby progresją tego ćwiczenia są proste nogi, więc mogą nogi być wyprostowane. Tutaj trzymamy dociśnięty odcinek lędźwiowy, ręce z tej pozycji na przemian stronnie lewa, prawa. Prosta ręka, powrót, prosta ręka, Powrót. Jednym z takich prostych ćwiczeń, które też się świetnie sprawdzają jako takie ćwiczenia aktywizujące, to jest po prostu prawidłowo wykonana deska. Dla dziecka zazwyczaj zbyt trudna będzie pozycja zupełnie na płasko, więc trzeba ją wykonać na skosie. To może być dosyć duży skos i tak też bym polecał, żeby uczyć dzieci wykonywania pompek, ponieważ często się spotyka, czy spotykam w gabinecie, że dziecko 10-letnie w szkole uczy się na lekcji wychowania fizycznego wykonywania pompek i są te pompki robione zupełnie źle. Więc lepiej zacząć od czegoś zupełnie prostego, niech to będzie pompka przy ścianie albo na jakimś wysokim meblu, na komodzie, na biurku, mniej więcej w ten sposób. Może to być nawet taka pozycja, stąd 10 stopni do przodu, też będzie w porządku, gdybym stał oparty o ścianę. Natomiast ja pokażę troszeczkę niżej, będzie trochę trudniej. Myślę, że dla takiego dwunastolatka będzie to odpowiednia wysokość. Natomiast gdyby był jakikolwiek problem z kontrolą ciała, to wtedy zdecydowanie wracamy do wysokiej pozycji i korygujemy poszczególne elementy, tak jak ja to pokażę teraz. Ręce mniej więcej stawiamy na szerokość barków albo troszeczkę szerzej, stopy na szerokość bioder i co ważne, tu jest aktywna łydka. Zwróćcie uwagę, że wstaję ładnie sobie na palce, obniżam biodro i muszę potrafić podwinąć ogon, czyli zrobić lekko ten ruch. Hop. Ścisnąć pośladki, napiąć uda, napiąć mięśnie, które przywodzą nogę, czyli od środka i musi być tak, że ten kręgosłup się zrobi trochę bardziej płaski. Z tej pozycji sobie próbuję popracować łopatkami, czy potrafię to zrobić. Jeśli nie, to trzeba to ćwiczenie rozbić na czynniki pierwsze, trzeba podzielić je po prostu na łatwiejsze ruchy w sposób izolowany. Tak, robię sobie pozycję pośrednią, ani nie maksymalnie tu, ani tu, tylko po środku. Cofam lekko głowę i w tej pozycji próbuję po prostu wytrzymać, skupić się na napinaniu całego ciała. I robię taki skan, co się dzieje z moją szyją, co z łopatkami, czy spiąłem odpowiednio brzuch, czy spiąłem pośladki, czy mam napięte uda i aktywne łydki. I od góry do dołu powtarzam sobie to pięciokrotnie. Trzymam skręcone łokcie w ten sposób, że doły łokciowe są do przodu i próbuję w tej pozycji wytrzymać. Wdech, wydech. Zwróćcie bardzo uwagę na oddech, szczególnie na tę fazę wydechu, by ona była wykonywana przez przymknięte usta. Niech to będzie aktywny mięsień okrężny ust, albo bo tak długo jak trwa wydech, tak długo jesteśmy w stanie prawidłowo kontrolować napięcie. Najczęściej na wdechu ludzie tracą kontrolę, więc ważne, żeby ten wydech był maksymalnie długi, a wraz z tym wydechem były dopinane poszczególne grupy mięśniowe. Pamiętaj, że tak naprawdę trening siłowy to jest jedna z najlepszych form ruchu, jaką możesz zaaplikować swojemu dziecku. Nie musisz się absolutnie o nic obawiać. Jest to świetna forma ruchu, która wpływa bardzo korzystnie na stawy dziecka, na jego ścięgna, na więzadła, na zakresy ruchu, na kontrolę motoryczną, tak naprawdę na wszystkie parametry, które są potrzebne nie tylko do sportu, ale do takiego normalnego, codziennego funkcjonowania bez bólu I poprawiająca jednocześnie pewność siebie, jak wskazują badania. Mało tego, za takim treningiem siłowym idą też zazwyczaj małe, drobne zmiany po kolei, takie dietetyczne, tak więc zmienia się tak naprawdę życie i bardzo często takie ćwiczenia siłowe wpływają na to, że życie człowieka się potrafi zmienić od A do Z. Chciałbym Was bardzo serdecznie zachęcić do kolejnego odcinka, w którym zaprezentuję krótki trening siłowy, przykładowe już ćwiczenia z obciążeniem właśnie dla dziecka. Natomiast dzisiaj to już jest wszystko. Bardzo będę wdzięczny za wszelkiego rodzaju informacje zwrotne, czy materiał Wam się podobał, czy nie. Zachęcam do zadawania pytań, do kliknięcia dzwoneczka i do subskrybowania. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!